Dziecko biegło pod tira. Złapał je w ostatniej chwili, uratował dziecko, gdyby nie on wpadłoby pod ciężarówkę. Dramatyczna sytuacja miała miejsce kilka dni temu na stacji paliw Moja przy ulicy Beskidzkiej w centrum Wieprza. Pozostawiona na chwilę bez opieki mała dziewczynka zaczęła biec w kierunku wyjazdu ze stacji, na główną, ruchliwą ulicę Beskidzką. W ostatniej chwili zauważył ją pracownik stacji, pan Piotr. Cudem nie doszło do tragedii. W ostatnim momencie pan Piotr w spektakularny sposób złapał dziewczynkę, ratując ją przed potrąceniem przez ciężarówkę, która właśnie nadjechała. Gdyby spóźnił się o sekundę, dziewczyna znalazłaby się pod kołami ciężarówki. To były prawdziwe chwile grozy. Portal mamnewsa kropka p l dotarł do nagrania z monitoringu. Zobaczcie postawę prawdziwego bohatera, pana Piotra. Na nagraniu widać, jak dziewczynka, która chwilowo była bez opieki, zaczęła biec w kierunku wyjazdu ze stacji. Pan Piotr nie wahał się ani chwili i ruszył za dzieckiem. Złapał ją w ostatniej chwili wprost przed nadjeżdżającą ciężarówką. Dzięki szybkiej reakcji pracownika stacji dziecku nic się nie stało.